Dawno, dawno temu, głęboko na dnie oceanu, w Bikini Dolnym, latający Holender znudzony swoim duchowym życiem postanowił zrobić sobie wakacje. Przez wieki straszył rybaków, nawiedzał statki i porywał dusze, ale nadszedł czas na coś nowego. Pewnego dnia podczas dryfowania przez mroczne wiry internetu, jego duchowy statek wpadł w portal i trafił prosto do gry Stumble Guys. Na początku Holender był wściekły, zamiast strachu, wszyscy biegali, skakali i z hukiem lądowali w różowych galaretkach. Ale wtedy zobaczył błyszczące skiny, emocje i chaos rozgrywek. To było coś więcej niż nawiedzanie, to była zabawa. Zaczął trenować ślizgi, skoki, uniki i śmieszne tańce. Jego duchowa moc zamieniła się w niesamowite umiejętności, a jego przerażający wygląd stał się jedną z mitycznych skórek. Od tej pory krąży po planszach Stumble Guys, nie po to by straszyć, lecz by wygrywać. A gdzieś tam głęboko w grze słychać jego mroczne bu, ale bardziej w formie śmiesznej emotki.